Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na poranne wydanie Informacji Dnia. Jeszcze tylko dziś komitety wyborcze będą mogły przekonywać do siebie wyborców do wzięcia udziału w głosowaniu w specjalnym orędziu, zachęcał nas prezydent Andrzej Duda.
Nasze głosy zadecydują o Polsce, o tym, w jakim kraju będą dorastały nasze dzieci, podkreśla prezydent Andrzej Duda.
Razem postanowimy, jak ma być podtrzymany wzrost gospodarczy, według jakich reguł dzielić środki publiczne, jak utrwalić bezpieczeństwo naszych domów i naszych granic, jak ochronić podstawowe wartości.
Prezydent przypomniał, że w majowych wyborach padła rekordowa frekwencja wyborcza, biorąc pod uwagę głosowanie do Parlamentu Europejskiego. Zaapelował do Polaków o jeszcze liczniejszy udział w niedzielnych wyborach.
Teraz także pragnę zachęcić, by skorzystali Państwo ze swojego najważniejszego prawa, prawa wyborczego. Postarajmy się, aby i tym razem padł rekord udziału Polaków w wyborach. Raz jeszcze udowodnijmy, jak bardzo cenimy sobie demokrację, jak bardzo zależy nam na dobrej przyszłości naszej ojczyzny.
Eksperci przewidują dużą frekwencję. Zwiastuje to liczba wniosków złożonych drogą elektroniczną o dopisanie do spisu wyborców, mówi minister cyfryzacji Marek Zagórski.
W przypadku wyborów do Parlamentu Europejskiego łącznie dopisanie, wniosek o dopisanie do rejestru i do spisu wyborców złożyło wówczas około czterdzieści pięć tysięcy osób. W przypadku tych wyborów, jak Państwo widzicie, łącznie tych wniosków jest około dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Tylko do dziś w swojej gminie można pobrać zaświadczenie o prawie do głosowania w dowolnym miejscu.
To już ostatni dzień kampanii. Dziś odbędą się ostatnie konwencje wyborcze. O północy rozpocznie się cisza wyborcza.
Były szef klubu parlamentarnego Platforma Obywatelska Koalicja Obywatelska Sławomir Neumann przekonywał, że jego partia gotowa jest na szeroką koalicję antyPiS nawet z Konfederacją.
Można sobie wyobrazić zbudować, zbudowanie rządu takiej, e, takiego ratunku narodowego.
Ta zapowiedź odbiła się szerokim echem. Wczoraj Sławomir Neumann wycofał się z tej deklaracji. Koalicji z Konfederacją nie wyobraża sobie lider Platformy Grzegorz Schetyna.
Nie było, nie ma i nie będzie takiej możliwości.
Do współpracy z Platformą po wygranych wyborach gotowy jest szef sztabu wyborczego Konfederacji Bartłomiej Pejo.
Dopuszczamy do możliwość taką, aby z każdym z, z ówczesnych sił politycznych, z każdą z ówczesnych sił politycznych Brać pod uwagę koalicję.
Inne stanowisko przedstawia jeden z liderów Konfederacji, prezes Ruchu Narodowego Robert Winnicki.
Pan Neumann niech szuka kolegów w Tczewie. W Konfederacji ich nie znajdzie. Nie będziemy budować koalicji z patologiami trzeciej R P.
Tymczasem promowaniem działań Konfederacji zajęły się media liberalno-lewicowe, które dotychczas ją marginalizowały.
Partie opozycji różnią się tylko pozornie. Mamy Platformę, mamy P S L, mamy S L D, mamy Konfederację, ale oni wszyscy błyskawicznie zjednoczą się, jeżeli zobaczą, że będą mogli wspólnie wystąpić przeciwko Prawu i Sprawiedliwości.
Wskazuje poseł Prawa i Sprawiedliwości Maciej Małecki. Prezes P S L u Władysław Kosiniak-Kamysz nie bierze pod uwagę koalicji tylko z jedną partią.
Nie jest nam po drodze z dzisiaj rządzącymi, bo chcieli nas wyeliminować z życia publicznego.
Partia rządząca motywuje swoich wyborców do głosowania trzynastego października.
Wybory wygrywa się przy urnie wyborczej, czyli trzeba pójść na te wybory.
Mówi szef sztabu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości Joachim Brudziński i prezentuje kolejny spot.
Przypominamy tym, którzy mogliby zapomnieć, że to już najbliższa niedziela. Jeżeli im się nie chce, daj im argumenty, niech zagłosują dla ciebie.
O znaczeniu tych wyborów mówił w Tarnowie minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro.
Naszym celem jest podniesienie zarobków Polaków. Uważamy, że jest to program absolutnie konieczny.
Ostatniego dnia kampanii PiS planuje trzy konwencje regionalne, dwie w województwie lubelskim, w Lubartowie i w Chełmie, a także na Podkarpaciu w Stalowej Woli. Koalicja Obywatelska ma swoją finałową konwencję wyborczą w Łodzi, S L D finał kampanii zaplanowało w Warszawie. Ostatnia konwencja regionalna P S L u odbędzie się w Wierzchosławicach.
A teraz wracamy jeszcze do pomysłu premiera na niższy ZUS dla małych firm. Jedna z propozycji zakłada, że mali przedsiębiorcy mogliby skorzystać z ulgi w ZUS. Płaciliby średnio o pięćset złotych mniej.
Szef rządu w ramach pakietu zapowiedział pięć punktów, które miałyby ułatwić życie przedsiębiorcom. Są to brak zmian w ryczałtowym zusie dla firm, które mają przychody powyżej dziesięciu tysięcy złotych, dziewięcioprocentowy C I T, ponad pięć miliardów złotych dla inwestorów i ulga w ZUS, średnio o pięćset złotych dla małych firm. Ta ostatnia propozycja podoba się Janowi Sulanowskiemu z Solidarności Wielkopolskiej.
Myślę, że jest to bardzo korzystny projekt. Będą mogli z tego rozwiązania skorzystać ci przedsiębiorcy, których przychody nie przekraczają w ciągu miesiąca kwoty dziesięć tysięcy złotych, czyli rocznie to daje sumę około, to daje sumę dokładnie stu dwudziestu tysięcy złotych.
Jednak aby zapłacić niższy ZUS, trzeba będzie spełnić jeszcze jeden warunek. Miesięczny dochód firmy nie będzie mógł być wyższy niż sześć tysięcy złotych.
To dobra informacja dla mikro i małych przedsiębiorstw. To kolejna taka decyzja. Przypomnę, że na początku roku wprowadziliśmy niski ZUS Proporcjonalny ZUS dla mikroprzedsiębiorstw.
Podkreśla Bartłomiej Wróblewski, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Z niższego zusu dla małych firm, zwanego też pięćset plus dla przedsiębiorców, skorzysta blisko dwieście tysięcy małych firm. Zmiana pomoże głównie biznesom jednoosobowym, rzemieślnikom, artystom czy freelancerom. I tak przedsiębiorca, który zarabia dwa tysiące, po zmianach zusowi zapłaci siedemset dwadzieścia osiem złotych zamiast tysiąca trzystu szesnastu złotych, które płaci dziś. Z kolei ten, którego dochód wynosi cztery tysiące złotych, do zusu wpłaci tysiąc czterdzieści pięć złotych. Na zmianie zyska więc niecałe trzysta złotych. Nowe przepisy wejdą w życie już w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku.
Turcja kontynuuje ataki w Syrii. Ankara przekonuje, że jej celem jest wyparcie terrorystów z północnej części tego kraju. Po serii nalotów Turcja rozpoczęła inwazję lądową. Jak napisało na Twitterze Ministerstwo Obrony tego kraju, tureckie siły zbrojne zajęły wyznaczone cele, a ich operacja przebiega pomyślnie.
Wśród stu siedemdziesięciu czterech zneutralizowanych jest dziewiętnastu domniemanych bojowników zabitych podczas nalotu na schron kurdyjskich milicji o nazwie Ludowe Jednostki Samoobrony w mieście Ras al-Ain.
Ankara wciąż przekonuje, że jej celem jest wyparcie terrorystów z północnej części Syrii. Jednocześnie chce stworzenia w tym kraju specjalnej strefy bezpieczeństwa, do której mogliby wrócić syryjscy uchodźcy. Zapewnia, że jej wojska nie wejdą dalej niż trzydzieści kilometrów w głąb Syrii. Jakie mogą być rzeczywiste powody tureckiej inwazji?
W moim przekonaniu także ze względów wewnętrznych. Okazuje się, że Turcja przeżywa coraz poważniejsze kłopoty gospodarcze. Erdoğan, który ma coraz mniejsze notowania, chce te notowania sobie po prostu poprawić.
Kurdowie nie rozumieją działań prezydenta Erdoğana.
Yani em miletekî belengaz
Nie zaatakowaliśmy ani jego granic, ani jego ludzi. Gdzie są prawa międzynarodowe i Organizacja Narodów Zjednoczonych? Wzywamy świat do położenia kresu temu wszystkiemu.
Vî şerî bişkênê.
Społeczność międzynarodowa wzywa władze w Ankarze do zawieszenia broni. W tej sprawie zebrała się już Rada Bezpieczeństwa O N Z. Prezydent U S A Donald Trump oświadczył na Twitterze, że rozmawia z obiema stronami konfliktu.
Staram się skończyć wojnę bez końca. Rozmawiam z obydwoma stronami. Mówię, uderzyć w Turcję bardzo silnie finansowo i sankcjami, jeśli nie będą grali zgodnie z regułami. Uważnie obserwuję.
Tymczasem Norwegia zawiesza eksport broni do Turcji. Super tajfun zbliża się do wybrzeży Japonii. Obecnie porywy wiatru przekraczają nawet trzysta piętnaście kilometrów na godzinę.
Japonia przygotowuje się na nadejście tajfunu. Wczoraj w obszarze metropolitalnym Tokio zawieszone zostało funkcjonowanie części linii kolejowych. Japońskie linie lotnicze zapowiedziały, że jutro odwołana zostanie większość lotów z międzynarodowych lotnisk w Tokio. Siła wiatru jest ogromna. Tajfun Hagibis cztery dni temu zmienił się z burzy tropikalnej w super tajfun, czyli odpowiednik huraganu piątej kategorii w pięciostopniowej skali. Wiatr zaczął wiać z prędkością dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a obecnie najsilniejsze porywy przekraczają trzysta kilometrów na godzinę. Według japońskiej agencji meteorologicznej pierwsze uderzenie żywiołu będzie miało miejsce dziś na wschodnich wybrzeżach wysp Shikoku i Honshu. Potem tajfun ma się skierować na północ i jutro prawdopodobnie uderzy w Tokio. Rząd Japonii zaapelował do mieszkańców zagrożonych terenów o ewakuowanie się w bardziej bezpieczne rejony oraz gromadzenie żywności i wody.
W Londynie od poniedziałku trwa protest klimatyczny. Aktywiści opanowali wczoraj najmniejsze z londyńskich lotnisk. Pomimo kilku incydentów nie udało się sparaliżować im pracy lotniska. Od początku trwania protestu policja zatrzymała łącznie ponad tysiąc osób.
Ekologiczni aktywiści przekonują, że to protest przeciwko zmianom klimatu.
Ludzie mówią o terroryzmie, jakby to było zagrożenie i oczywiście jest i musimy się tym martwić.
And people talk about terrorism as if it's a threat, and of course it is, and we need to worry about it. It's nothing like the, when you ask the military what's the biggest threat, they'll tell you, talk to the military, climate change and ecological disasters.
Ale gdy zapytasz wojsko, jakie jest największe zagrożenie, powiedzą też o zmianach klimatu i katastrofach ekologicznych.
Wczoraj aktywiści protestowali na jednym z najmniejszych londyńskich lotnisk London City, które jest głównym celem protestów.
And what we're trying to show today by disrupting business as usual is it's a, it simulates what's coming.
To, co próbujemy dziś pokazać, zakłócając działalność lotniska, to symulacja tego, co nadchodzi. Lotnisko London City znalazło się na celowniku organizacji z powodu planów jego rozbudowy. Wszystko po to, by podwoić liczbę lotów. Zdaniem aktywistów jest to sprzeczne z deklaracjami rządu, który obiecywał, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku emisja netto gazów cieplarnianych będzie równa zeru. W związku z tym zapowiedzieli, że protesty na lotnisku będą prowadzić jeszcze przez dwa następne dni. Cała akcja protestacyjna ma potrwać łącznie dwa tygodnie.
I na teraz to wszystko. Kolejne wydanie Informacji Dnia o godzinie dziesiątej. Czekam na Państwa. Do zobaczenia.